Na imię mam Teresa, przyjechałam z Katowic. Przyjeżdżam tu od dwa tysiące siódmego roku z przerwą na pandemię, a tak naprawdę przyjeżdżam tu dla zdrowotności, yy, dla morza, dla jego szumu, dla tych sosen. Zawsze wybieram pokój na poddaszu, żeby mieć sosny za oknem. Ten zapach, ten spokój, no i te kilometry pustej plaży i moje kije, i ja. To jest to, o co mi chodzi.
Pani historia z kijami rozpoczęła się tutaj, w Zdrowotelu. Jak to było?
To było dawno temu, był to rok dwa tysiące siódmy. Tu po-, pobrałam pierwsze nauki. Uczyły mnie panie instruktorki ze Zdrowotelu. Najpierw pan, nie pamiętam nazwiska, pan Jerzy, potem pani Elżbieta i pani Dorota. No i pierwsze zawody były tutaj. Zabrały mnie panie do Koszali-, do Koszalina, tak, do Koszalina. Pierwsze zawody, a potem już poszło. Krajowe, okręgowe, regionalne. Aż doszłam do Mistrzostw Świata, y, a wcześniej Pucharu Polski, Pucharu Europy. No, tych zawodów jest masa. Ludzie nie wiedzą, że to jest amatorski sport, ale dużo zakręconych ludzi jest.
Dlaczego pani tutaj wraca po raz kolejny i kolejny?
<laughs> Bo tu, bo tu się najlepiej czuję. To jest najlepsze miejsce. Tutaj po prostu resetuję głowę, yy, ładuję akumulatory, ćwiczę mięśnie, bo są kilometry pustej plaży przed sezonem. Piękny piasek, piękne powietrze. No, no po prostu to jest dla mnie najlepsze miejsce. Mogłabym jeździć gdzie indziej, naprawdę. Znam już wiele miejsc, ale to jest najlepiej.